Starożytne behemoty. O! Szybkość 9. Wywalam tych. To będzie moja całkiem niezły bohater do atakowania. Jak coś będzie jakiś słabiak bronił. O, albo te centaury. Mogę je rozwalić. Teraz już nie ma problemu. Nieźle. Dobra. 3000 mam marne. Mhm. Klasztor. Nie. Dobrze. Co mogę tobą jeszcze zrobić? A. O! Trochę więcej jednostek już jest tutaj. Horda kamiennych golemów. Coś jest jeszcze tutaj do przejęcia? W zasadzie podziemia. Ale nie muszę ich zajmować. Nikt mi nie każe. Mam tylko zająć Stedwick. Żeby zająć Stedwick, muszę się lekko wymaksować. I wiecie co? Ja pobędę tutaj chwilę, żeby wykupić wszystkie rzeczy w tym mieście. Potem kupię tutaj bohatera, który przyniesie wszystkich, skumuluje wszystkich w jedno miejsce do Krystiana. Jazda. Nie robię tego zadania, które tam zleci mi Jasnowic. Chyba że... W zasadzie, jak będzie nam bardzo dobrze szło, o wiele lepiej niż jemu, to po prostu Stedwick będzie sobie czekało na swoją turę. Okej, ale poszalałem z tą rekrutacją. Tutaj jeszcze tytani, tak? Zbierają się. Ha. Psst, obstawa.
Dobra. Uuu, może być słabo. Kamienna skóra. O. O. Czekaj. Gdyby chociaż ktoś strzelał, to by było o wiele lepiej. Czekaj. O, to jest moment, na który czekałem. Słabo. <laughs> Teraz mi natoczą. Ach, tutaj jest luka. Ja mogę tej walki nie przetrwać. Niestety. <laughs> Jeszcze! More power! A, już i tak mi się skończyło. Zaraz mi go wykończą. 18 HP. Te. To w takim razie nie zaczepiamy ich. <laughs> O. Możemy zdobyć ten artefakt za to. Coś dobrego zrobimy. W zasadzie. Dobra. Jeszcze jedna tura. O. Teraz powinno być tak. <laughs> O. Słabo z kasą. Mam pomysł. Wiecie co? Koniec tego opieprzania się tutaj. Idę. Mogłem kupić sobie... O, Edric. Nie ma tego złego. O. Tyle. <laughs> Dobra.
<laughs> No, zobaczymy. Czekaj. Co, oni mają stalowe cięciwy, że w taki sposób taki dźwięk wydają te łuki? O! <laughs> Dzięki! Ojojojojoj! Kumulują się. 153. Ale nie chcą zaczepiać. Widzicie? 1, 6. Ile HP? 74, mamy szansę. O, teraz będzie dostęp do tego. Super. 13 HP. Uhuhuhuhu, mogę nas wykończyć. O! Dwa. <laughs> Dobra, nie ma szans. Szkoda. Ale dobrze się ustawili. O, dobra, w takim razie nie planujemy tego ruchu. Coś innego zrobimy. To co, bazyliszki, tak? Pewnie. <laughs> Ale orki możemy dojechać. Horda 50-99. Może mamy szansę. Sprawdzimy to na centaurach. Dobra, ty poczekaj. O. Teraz. Morale? Momento.
Umocnienia. W porządku. No, no, no. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Czekaj. Tak. Ile uszkodzeń? O. Nie ma problemu. <laughs> Co prawda z lekko nadszarpnięty będzie, ale wygramy bez pardonu. Praktykując przerażającą magię nekromancji, twój bohater wskrzesza 7 wrogów w postaci szkieletów, które dołączają do jego armii. I zmniejszają morale innych ludzi. Spadaj. 15 tysięcy. Mało. Tak. Co ja robię? A, zamku nie mogę. Spoko. <laughs> Dobra, dwóch żałosnych strzelających. Tak. Tak. W zasadzie ja mogę się wycofać. Chronić tylko moich strzelających. O. I co? Piorun? Czekaj. Czekaj. No. <laughs> Dobra.
Ile? Jest sens? Nie ma, nie zabiję wszystkich. Broń się. Ale za to wy, jak przymucicie. O. O, ho, ho. Koniec. Dobra. Co tutaj się kryje? Edric. Ach, w następnej turze zabierzesz ludzi i przylecisz tu. Horda centaurów. Tu wybudowane. Nie mam więcej pytań. Dobra, ten tu się szwenda. Nie ma problemu. W zasadzie miałem już skończyć, ale zagrajmy jeszcze trochę. O, <laughs> czyżbym miał znowu zginąć? Mój nieszczęsny starożytny behemot. Rzucają, tak? Tak. To ja poczekam. 13 punktów uszkodzeń. <laughs> Nie ma szans. Dobra. To ty się na nic nie przydasz, jednak. A, może jakieś doświadczenie ci się nada. Logistyka. A, ja mam dla ciebie robotę w takim razie. Wy już wiecie jaką. Dzień pierwszy. Super. Tyle. Przerażająca magia wydawania pieniędzy. No, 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 no. O. Żebym tylko nie został bez surowców. Okej, 15 tysięcy nagle się wygenerowało. Nieźle. Dobra, tu jest tylko wiatrak, ale być może da się przejść obok niego. Ale wrócę się, zobaczę, co jest tu. Ja nie mam nic w łapce. Trzeba coś wziąć.
O, następny bohater. Oni się tu przybliżają. Ja będę musiał... Wiecie co? Sprint. Nie ty. Ponad 4 tury. Jak tędy pójdę? Jest szansa. Ha. Oj, oj, oj. Marna szansa. Edric. Więcej muszę ci kupić? Tak. Masz balisty? Nie masz. A, nie mam kasy. Wiesz co, Edric? Chyba musisz zrobić z nim porządek. 18. Mało. Mało ludzi. Dobra, wiecie co? Ja spróbuję. Spróbuję. Ale prawdopodobnie się cofnę po prostu przed ten ruch. Tu na górę. No tam się szwenda. Jest szansa. Oj, oj, oj. O nie. No dobra, muszę loadować. Tak. Super. Biegusiem. Na jednej nodze proszę. Dobra. Oni chyba nie widzą mnie, ponieważ ruszają się zupełnie identycznie.
Tych się nazbierało. Tutaj coś ulepszyć? 1000 tylko to kosztuje. Pewnie. Dobra, on zaraz mi zajmie tamten zamek, ale to żadna strata. O. Koszary. Ile tutaj mam? Kilka jednostek się nazbierało. O, czyszczą mi. Wszedł bez pukania. No, to się nazywa armia. Dobrze. Jest naprawdę dobrze. Byle żeby być jak najbliżej frontu. No! Będą uciekać. Bez walki. Gdzie są? Gdzie są? Tutaj jeden. Czy drugi gdzieś na południu? Nie. Tutaj jest ten drugi. A chyba trzeci tutaj jeszcze był. Nie widzę nigdzie. No dobra. Zajmiemy się tymi, których widzimy. Tak. No, nie przeszkadzaj. Teraz ty. Wieża łuczników. W następnej turze może coś kupię. Dobra, drugi. Dwóch rzeczywiście. Jeden tu, drugi tu. I tak. <laughs> I co dalej? Krzyżowcy. W zasadzie mogę jakiś jeden krab kupić. O. No. Może tego Behemota zostawię na obronie? Czekają na północ. <laughs> O, dojdziesz. Jak miło. Tak. No. O. To chyba najlepsze, co tu można było wyciągnąć. No dobra. Mam wszystko? U. Trzeba będzie kupować. Dobra, wybierz się do zamku. Jedziemy ostro. <laughs> Uuu, spory zapas zostawili tutaj ludzi. A w zasadzie ty wiesz, co zrobisz? Podbijasz... A, to kopalnię, to i młyn. O, do obozu też zajdziesz. No, no, no. Ilu oni mają strzelających? Tych i tego. Nie ma problemu. No. 5 kuszników. Straty są. No tak. Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj. Tak właśnie myślałem. Zaczynają wychodzić i tracić ludzi.
Okej, 91. Trzech zabiję. Minimum. Czterech maksimum. A, przecież dwa strzały są. Czekaj. Dobra, broń się. Hops. Tu. O. Pięciu halabardierów. No dobra. Kapłani giną. Okej. Znajdowanie drogi. Ruch po trudnym terenie. W porządku. Balistyka. Sterowanie nad katapultą. Wezmę znajdowanie drogi.